Cześć, ja jestem Miłek i dzisiaj y, chciałam dobudować do mojego mostu z wami ym, drogi, most. Y, tylko wiecie co, y, ja tylko dobuduję do tego barierki i będziemy dalej budować razem. Dobrze, to ja zaraz do was wracam. Już jestem. Więc tak, tak wygląda, tak z boku, tak od, tak od y, tyłu, znaczy od y, dołu i tak od góry. I tak, i teraz tutaj dajemy, budujemy drogę, dróżkę taką. Okej. Ja już tu podchodziłem. Próbowałem kilka razy nagrywać, ale mi się wszystko, mi się coś, e, samo mi się wyłączały film i buduję drugi raz most. Tu zrobimy parking. Już wam pokażę. O, taki. Tu zrobimy krótką dróżkę. Tu zrobimy krótką dróżkę. Tak, i tutaj będzie przerwa, tu ta, taka na przejazd. I tu będzie most, już podchodziłem, ale mi spadł. I mi się wyłączył telefon. Dobrze, to sobie tu połóżmy. Poczekajcie, położę telefon na chwilę. Nie będziecie nic widzieć, ale to tylko na sekundkę. Tylko na sekundkę, ja cały czas tu jestem, tylko muszę przyczepić jedną rzecz, a nie będę robił wycięcia. Okej, już jestem. Um, poczekajcie. Te, też mnie nie widzicie, ale już, już. I tu już robimy roz, to rozwidlenie.
Poczekajcie, przesuniemy tutaj stolik. Poczekajcie sekundkę, ja przepraszam, że wam tak y, zasłaniam, że wy nic nie widzicie, ale muszę coś... Ojej. Muszę przyczepić y, most. A jedną ręką tego nie zrobię. Trzyma się. Subskrybujcie mój kanał. Dajcie łapeczkę w górę. Jeśli wam się podoba, dajcie znać.